Witam wszystkich bardzo serdecznie ze strony Extreme, a dzisiaj pogramy sobie Slender The Arrival. Tak, zadecydowałem sobie pora Slender The Arrival, ponieważ jest to Slender z fabułą. Jest to Slender z fabułą, tak. Ja wczoraj akurat przeszedłem tylko prolog, jak widać, i mam właśnie eight pages, czyli mam zebrać to osiem karteczek. Mam nadzieję, że dość szybko mi to pójdzie. Wczoraj zebrałem sześć, ale niestety mnie Slender, no. Także kontynuujemy grę. Ja sam nie wiem, co jest dalej, bo tego ja tylko właśnie przeszedłem właśnie tylko prolog i na ten eight pages skończyłem, także wczytujemy te eight pages i mówię, jest tu o dużo lepsza grafika. Loading, loading screen w Slenderze. Okej. Okej, i oto jesteśmy. Mamy wyjaśnić, dlaczego Kate zniknęła. Tu wczoraj jeszcze znalazłem parę takich liścików właśnie i takich różnych rzeczy. Ym, ale zajmijmy się lepiej samą grą. Tu jeszcze coś mamy. Teraz tu. Jest tu bardzo odległa mapa i tak naprawdę bardzo ciężko się tutaj właśnie szuka tych karteczek. Jeszcze przy okazji nas coś goni. Może nie od razu, ale jak wtedy jak weźmiemy pierwszą karteczkę, to właśnie już zaczyna nas gonić coś Slender. Chwila, gdzie to trzeba iść? Aha, tam. Możemy włączać, wyłączać latarkę. Tu jest taki H U D, widzicie, tego, że jak kamera możemy to też tak samo wyłączać. Możemy przybliżać. O, i może... I możemy właśnie jeszcze zmieniać właśnie daleko, żeby daleko nam latarka się świeciła, albo żeby nam tak oświetlała całą ten. Muszę przyznać, że oprawa graficzna jest tu, no, ładna nawet, klimatyczna. Pamiętam, że tutaj była kartka, ale to chyba losowo wybierane z tego, co kojarzę, te kartki się pojawiają. A nie jest tutaj. Okej. Tam coś jest. Tam też chyba będzie kartka. Ja wczoraj grałem, zebrałem sześć. Musimy tutaj przebadać dokładnie wszystko, to mogło być poukrywane. Nawet echo jest tutaj takie fajne wmontowane. No i gra jest płatna. Nie ma tak jak z poprzednimi Slenderami.
Tylko jeżeli właśnie komuś, bo ja miałem na początku taki problem, że gra mi się po prostu sama wyłączała po pewnym momencie, to ustawcie, żeby gra się uruchamiała w zgodności z Windowsem X P. Nie wiem właśnie dlaczego się tak dzieje, ale ja tak właśnie miałem i właśnie mi to pomogło. Zgodność uruchamiała z Windowsem X P i już mi się tak właśnie nie dzieje. Trzeba obadać sytuację, tu musi być kartka. Jezu. Już tak dawno nie grałem w żadne horrory, że już mi serce przyspieszyło. Musi być gdzieś tutaj kartka. Pamiętam, że wczoraj gdzieś tu była, tylko gdzie? Tu gdzieś nie. Może to i nie tu była? Może to było gdzie indziej. Nie wiem, ja wczoraj grałem strasznie przestraszony. Grałem chyba tam, nie wiem, chyba o, o jedenastej. No, wychodzimy stąd. Czego nie ma? Czego? No tu gdzieś na zewnątrz to było. Jezus Maria Święta kochany, co się stało? Gdzie on jest? Gdzie on jest? O kurwa mać, stoi. Stoi kurwa. O, kurwa mać! Boże kochany. Piernicze, wrócę tu później. O, tam, tam pamiętam, przy tej łódce też była kartusia. Nie ma go za mną, nie ma. W ogóle przepraszam bardzo, że ktoś może być czuły właśnie, może mi coś... Jest kartka. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ktoś może być właśnie może czuły na te wulgaryzmy, przepraszam bardzo. Ale strasznie się przestraszyłem.
Nawet tutaj nie mamy nawet żadnej minimapy, żeby w ogóle ustalić, gdzie jesteśmy. A... Jezu, myślałem, że to on. A tu się nie można pogubić. O, jest kartusia, jest kartusia, jest kartusia. Nie ma go za mną, okej. Zoomek, nie ma niczego. Co? Gdzie? Gdzie? Kurde, jeszcze ta stoi on, to, to jest on? Stoi, to jest drzewo. To jest drzewo chyba. Albo drzewo po byku. Jest, nie, nie widzę go, na serio, nie widzę go. A nie, teraz już go widzę. Wczoraj mnie kurde gonił w ogóle. Kurde. Jezus. Jezu! On się teleportuje! Są cheaty! A tam jest kartka, bo pamiętam, tylko ja jak ten... Jak ten on się teleportuje, to nie dam rady tam podejść. Gdzie on jest? Nie ma go tam. O kurde, Marcin! Kurde, na, na to, na to nie, nie da się, no kurde. O nie. No ku, jeszcze mi się blokuje postać na drzewie. Musimy tam podejść, tam jest kartka. Kurde, już się zgubił w tych, w tej dżungli. Nie wiem, kurde, gdzie on jest teraz. Bo nie wiem, czy to jest lepiej, czy to gorzej. O Jezus Maria. Jezu. No uciekam, uciekam, proszę gra, niech mnie nie zabija. Uciekam przecież od niego. No już, już. Już. Niech już miną te zakłócenia. M P ruskie włączyły. Czy co? Uciekam przecież, no już, no spokojnie. A sobie kurde pomyślę, że zaraz trzeba tam wrócić. A tam co znowu? Tak tam kurde trzeba wrócić, bo tam jest kartusia. Zresztą co mi da ten zoom, jak on się pojawia nagle. No i widzę znowu, no. Jezu, ale jest, jest klimat, naprawdę dobra gra. Polecam, jak ktoś... Tylko... Jak ktoś ma... Tylko nie jak... Jezu, na się nawet drzewa ruszają. Myślałem, że to on.
Tylko to nie jest na pewno gra na słabe nerwy, ani na słabe serce. Ja lubię, kurde, chodzić po lasach, nawet ty, nawet w, ja lubię chodzić właśnie tak po lasach po ciemku w, w nocy, kurde, ale nie wiem, czy się odważę teraz po takim czymś. Tu gdzieś była kartusia, wczoraj pamiętam, bo wczoraj na początku, żebym tutaj znalazł pierwszą, tylko że jest. Może pójdziemy teraz gdzieś tam. Tu nie ma w ogóle minimapki, tak jak mówiłem, nie za to się można pogubić. Nie, tu my już byli w sumie. Co, gdzie? Nie widzę go. Gdzie? Gdzie? Gdzie on jest? Gdzie on stoi? No, no sorry, nie widzę go. A nie widzę go, so, dobra. Nie wiem, może jak... O, może tak go lepiej zgubię. Może tak go zgubię, może sobie gdzieś pójdzie, jak wyłączę latarkę. Jezus, nie, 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 nie! Biegnij, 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 run forrest, run! Run forrest, run, run! A tu bum się teleportnie przede mną i tyle z tego będzie. Tam się coś świeci, ale nie wiem jak tam dojść. Nie wiem, może pójdziemy tą ścieżką teraz. Co? Jezu, to jest straszniejszy niż Predator. Nie wiem, na dół iść do góry, no. On teraz już mnie goni, bo żem już zebrał tę kartę, to się zrobił strasznie agresywny. Cholera francowata, o cholera francowata. Za jakie grzechy? No jeszcze tu jest ogrodzenie i nie mam jak przejść. No. To jak ja mam zawrócić, jak on jest w tych krzakach razem ze mną? Jezus Maria, jaki mrok!
Jeszcze ten, ten człowiek jeszcze biega, aby... Tak, tylko tu z ogrodzenia, jak ja mam tu przejść, te krzaki muszę pobiec. Jezu, gdzie my jeszcze nie byli? Znaczy jeszcze nie byliśmy w dużo miejscach, ale ten ciul... O, tam będzie karteczka, bo widzę. Chyba. Tak jest. Jego podobizna. Znaczy nie grałem w horrory ostatnio, ale to taki był horror, że trudno to nazwać horrorem. Bardziej komedią. To się nazywało, czekaj, jak to się nazywało? Aha, no i wróciliśmy zaś, zaś tu. To się nazywało... To się nazywało Cry of Fear. Bardzo... Nie, nie chwytaj mnie, nie. Jezu, uciekam! Nie patrzę się nawet na niego. To się nazywało Cry of Fear, bardzo... Jezu! Teleportnął się przede mną. To się nazywało Cry of Fear, to jest bardzo kiepska właśnie właśnie gra. Gdzie on? To jest nie fair. Ja nie mam teleporta. A on się tele... A ja w którą stronę bym nie uciekał, to się teleportuje przede mnie. Tu jest jakaś wieża, tu my na pewno nie byli. Też nie byliśmy tu chyba. To jest nie, to jest nie ta chyba wieża. Obejrzymy ją dookoła. A tu chyba niczego nie ma, przynajmniej ja tu nic nie widzę. Żadnych karteczek. Się boję się tutaj kurde oglądać za siebie. Ej kurde, wróciliśmy do tego płota. I jeszcze pamiętam, był jeszcze gdzieś jakiś taki jeep. I na tym jeepie właśnie była karteczka, tylko że przez to wszystko, że on mnie gonił, to już się pogubiłem. A dzień się tu raczej nie zrobi. A wszystko jest tu ciemne. I praktycznie tak... I praktycznie takie same. Kurde, i chciałem iść tam do góry, bo to, żebym już biegnął i ten to pamiętam. A chciałem iść tam do góry, to, to ten tam stoi, no i jeszcze się zbliża, zbliża się, zbliża się, idzie do was. Czy on się, on się przesuwa. On nie idzie, tylko on się przesuwa i teleportuje. Takie triki ma skubaniec. No i doszliśmy tutaj znowu, no nie no. Ale tu też była karteczka, tylko że przedtem tak... Nie, on jest za blisko. Tam mu uciec. Włączę ten film, to ten obraz się dalej. Gdzie jest ten jeep?
Dobra, nie będę biegł, niech sobie odsapnie trochę. Bo później, aby co, to później nie będzie miał siły. A można nie mieć siły uciekając przed takim czymś, ja bym to uciekał, nawet bym się nie zastanawiał, czy mam siły, czy mam, czy nie mam. O, tam coś jest, chyba jest tam, to jest... Czy to jest ta wieża znowu? Nie, to są... To są znowu te, te baraki. Czekaj, kurde, ci tu zrobię kontrę. Trzeba to wyminąć jakoś. Ja muszę tam iść do góry, tam gdzie żem przedtem był, ale te, tylko, że ten ciul mnie cały czas goni. O kurde. Czyli ja pójdę tędy, pójdę naprzód i będzie ta łódka, to tam mam iść do góry, okej, tylko że on pewnie mi tam wyskoczy. Jest karteczka, jest karteczka, to tutaj żem kurde nie był, a myślałem, że był. Dobra, sześć na osiem. sześć na osiem, ludziska, może przejdziemy do następnego etapu, chociaż właśnie przy szóstej mnie wczoraj ujechał. Przy szóstej kartce mnie właśnie wczoraj zabił. Tylko gdzie on teraz jest? Przecież nie ma go. Speed, speedówka. Dobra, tu. Tu my byli, teraz prosto i do góry na jeepa. Jak on się tam znowu pojawi, to znaczy, że on czegoś pilnuje. Może pilnować karteczki, bo nic innego mi nie, nie przychodzi do głowy, no i mówiłem. Aby go tak jakoś wyminąć, kurde, tylko że jak ja się odwrócę, jak będę się na niego patrzył, to on mnie zabije. A może by po prostu tak pobiec pomiędzy te drzewa. O tak. Iść tą dróżką do góry. Nie! Nie, my wróciliśmy tu znowu, no nie, no. Ja że myślałem, że to jest coś, ten jeep. Jezu. Chociaż to jest chyba inny budynek. Jak już wejdziemy do środka, zobaczymy. Rwie mi obraz, on jest pewnie za mną. Chociaż nie, on chyba do budynku nie może wchodzić. Przynajmniej tutaj jestem bezpieczny. Nie może, może. Nie, on jest chyba na polu, nie? Gdzieś jest, bo mi rwie obraz, ale gdzie to nie wiem. Musimy tu bardziej to przegrzebać. Ta latarka jest taka, że ona oś- jednocześnie oświetla dobrze, ale tego... Co? Przecież nie ma go. Nie. Jezu, jest! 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 Jest, nie, no nie no.
I znowu. A tak było blisko. Nie. Ja znowu, żeby to przejść, to będę musiał ten horror przechodzić. Nie. Jezus Maria. Boże święty. Ale nie, nie miałem nawet jak uciec, przyblokował mnie w budynku. Kurde! Jezus Maria święta, kochana, się napić muszę. Nie, ja ci wam powiem, że ja chyba tej gry nie przejdę. Ja już na dzisiaj, na następne dwa dni już mam dosyć jej. Ona mnie ciekawi, ona jest bardzo fajna, kurde. Tylko że co z tego, jak ja się tutaj boję, ona mnie... O, ja się, ja się dobrze bawię, jak ją przechodzę, ale jednocześnie ona mi, ona boli mnie, jak w nią gram. Się boję, kurde. Nie, no tak się nie da, no. Dobra. To był filmik Slender Arrival. Jeszcze się coś z niej pokażę, może jak właśnie przejdę te karteczki, bo karteczki już widzieliśmy w dużo grach. Znaczy w dużo grach właśnie z tej serii Slender, właśnie jak może przejdę te karteczki, może się jeszcze coś z niej pojawi, o ile je przejdę, bo naprawdę to, co ja przy tej grze tutaj prze-, przechodzę, to na pewno nie jest przyjemne. Więc trzymajcie się, ludzie, cześć!